Dziękuję serdecznie, pani marszałek. Wysoka Izbo, musiałem tutaj stanąć też jako poseł z województwa kujawsko-pomorskiego, które w ogromnej części wchodziło w skład dawnego województwa pomorskiego, bo mówimy tutaj o zbrodniach na Pomorzu Gdańskim, w okolicach Tucholi, Bydgoszczy, ale musimy także pamiętać o Pałukach, o Barcinie, o Kujawach, o Aleksandrowie Kujawskim, o Chlewiskach, o Bachorcach koło Kruszwicy, o Dobrczu koło Bydgoszczy, o Białych Błotach. W wielu miejscach sąsiedzi, niemieccy sąsiedzi zgotowali podobny los swoim polskim sąsiadom, tak jak potem Ukraińcy swoim polskim sąsiadom na Wołyniu, bo ta zbrodnia ma ogromne odniesienie do tego, co stało się kilka lat później na Wołyniu. I tutaj też jako posłowie z tego regionu krzyczymy o to, aby wyciągać wnioski i aby cały czas przypominać o tej zbrodni, aby jej pamięć została na trwałe w świadomości Polski. Dziękuję bardzo.